Dzień dobry, witam przyjaciół C N R, przyjaciół i fanów neurologii. Dzisiaj kolejny odcinek. Myślę, że dosyć ciekawy. Chciałbym Wam powiedzieć o różnicach między mózgami kobiet a mężczyzn. Zobaczcie, w jakim pięknym otoczeniu do Was dzisiaj będę mówił. Dzisiaj siedzę sobie na takiej huśtawce. To jak to jest z tymi mózgami? Czy one się jakoś różnią? Z jednej strony tak, a z drugiej strony nie. Gdzie są podobieństwa? Słuchajcie. Tak naprawdę i kobiety, i mężczyźni muszą żyć w tym samym środowisku, w tym samym środowisku biologicznym, czyli te nasze mózgi muszą zarządzać nieskończoną ilością procesów biologicznych, utrzymywać cały organizm w takiej dynamicznej homeostazie. E, mózgi muszą nam też umożliwiać funkcjonowanie w środowisku, analizować otoczenie, pomagać podejmować decyzje, przewidywać konsekwencje naszych działań lub zaniechań działań. E, muszą nam pomagać uczyć się na błędach naszych, czy doświadczeniach naszych, bądź też obcych. E, więc, e, i w tym, i w tym wymiarze mózgi męskie, mózgi kobiece de facto muszą robić to samo i świetnie robią. Co ciekawe, w dwa tysiące dziesiątym roku amerykański Psychological Bulletin przeprowadził dosyć duże badania mózgów dzieci. Próbka obejmowała ponad pięćset tysięcy dzieciaczków w sześćdziesięciu dziewięciu krajach, więc bardzo szerokie badania. I jednym z wniosków tych badań było to, że na przykład w obszarze funkcji matematycznych, umiejętności matematycznych nie ma praktycznie żadnych różnic między mózgami dziewczynek a chłopców, więc zwolennicy teorii, że któraś ze stron będzie lepiej liczyła i znała tabliczkę i zapamiętywała tabliczkę mnożenia, można włożyć między bajki. Ale, tak jak powiedziałem na samym początku, są też i różnice. Jakie są te różnice? Po pierwsze, mózgi kobiet są nieco mniejsze niż mózgi mężczyzn, średnio o dziesięć procent. Ale uwaga, wcale nie wpływa to na tak zwaną moc obliczeniową. Po prostu u kobiet neurony, których jest dokładnie tyle samo jak u mężczyzn, te neurony są nieco bardziej upakowane. Różnica w sensie budowy polega na tym, że u kobiet mamy nieco więcej objętości tak zwanej istoty szarej, u mężczyzn z kolei troszeczkę więcej istoty białej. To jest ta istota w korze nowej, która jest pod spodem, przykryta właśnie istotą szarą. Jest też u mężczyzn nieco więcej płynu rdzeniowo-mózgowego. Oczywiście mózgi kobiet i mężczyzn, chociażby ze względów hormonalnych, nieco inaczej się rozwijają, e, inaczej odczuwają ból, inaczej podejmują decyzje, w inny sposób też mężczyźni i kobiety radzą sobie ze stresem. E, w mózgach kobiet i mężczyzn nieco inaczej też przebiegają procesy decyzyjne. Otóż u kobiet za decyzję, podejmowanie decyzji odpowiada znacznie więcej ośrodków i te połączenia, tak zwane autostrady między ośrodkami. A z jednej strony możemy traktować to jako trochę nieco żartobliwie, no kobiety często bardzo mocno rozkminiają tematy z punktu widzenia mężczyzn zupełnie niepotrzebnie, a panowie, wiem to po sobie, bardzo często rachciach, decyzja podjęta. To jest jedna strona medalu, ale może z drugiej strony te decyzje kobiet będą nieco bardziej przemyślane. Hmm, ciekawe.
A druga rzecz, kolejna różnica może tak, kolejna różnica to jest taka, że u kobiet funkcje wzrokowo-przestrzenne głównie są ulokowane w prawej półkuli, tam gdzie są ulokowane też te bardziej zaawansowane funkcje językowe, a w związku z tym mamy do czynienia w przypadku mózg kobiet z, mózgów kobiet z tak zwaną konkurencją i być może, być może stąd właśnie wynika ta gorsza orientacja przestrzenna, ale, ale, ale wszystko ma swoje i minusy, i plusy, ale z kolei kobiety wypadają znacznie lepiej, jeżeli chodzi o e, szybkość artykulacji, pamięć werbalną czy płynność słowną, właśnie ze względu na to, że te obszary są lepiej funkcjonujące. I teraz na koniec chciałem Wam powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, już na poważnie zupełnie, z punktu widzenia nas jako terapeutów prowadzących, wspierających pacjent, pacjentów z dysfunkcjami neurologicznymi. Otóż generalna zasada jest taka, że u kobiet mózgi, funkcje mózgowe rozłożone są bardziej równomiernie w mózgach niż u mężczyzn. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli na przykład kobieta dozna udaru, czy kobiety doznają udarów, to powiedzmy funkcje językowe są rozlokowane, weźmy na warsztat funkcje językowe, funkcje językowe są rozlokowane w, i w półkuli lewej, i w półkuli prawnej, prawej czołowej, w spodnich częściach, to ryzyko, że te funkcje językowe pozostaną uszkodzone i nie dadzą się zrehabilitować, jest większe w przypadku mężczyzn, gdzie za funkcje językowe odpowiada tylko lewa półkula, niż u kobiet. Czyli kobiety po udarach mają większą szansę na zrehabilitowanie się, jeżeli wystąpi tak zwana afazja, czyli zaburzenia mowy. Mam nadzieję, że temat był dla Was ciekawy. Zapraszam do polubienia, zapraszam do obserwowania i na kolejne nasze wykłady na temat mózgów. Dziękuję, do usłyszenia.